Dzień dobry, dzień dobry. E, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Supermarket Simulator i proszę Państwa, e, robimy test, robimy coś, czego jeszcze nie robiłem w tym, w tym sklepie. E, nato-, e, natomiast no, czas najwyższy, żeby to przetestować. Mm, I co to będzie? To będzie wielka promocja na wszystko, co się tutaj znajduje w, w naszym sklepie. I jest to promocja, która polega na tym, że ceny będą obniżone względem ceny marketowej. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię obniżenia tej ceny, to ja wyedytowałem yy, moda na zmianę cen, że ma dziesięć procent, dziesięć centów taniej od ceny marketowej yy, ceny ustalać. Oczywiście zasada jest taka sama jak w przypadku podwyższenia ceny, czyli mod, jeżeli nie jest to równa część dziesię-, dzie-, dziesiętna, to on sobie to dorówna, czyli tak jak tu jest dziesięć dolarów i osiem centów, to mod sobie to dobija do dziesięciu centów i od tego daje obniżkę dziesięciu centów. Tak, czyli tu powinno być dziesięć dziesięć dla moda, to, to jest dziesięć dziesięć, minus dziesięć to jest dziesięć dolarów dla niego. To samo tutaj. Yy, no mamy dziewięć dolarów i dwanaście centów. On, yy, ten mod do zmiany ceny yy, sobie wyrównuje do dziewięciu dolarów dwudziestu centów i daje od tego yy, rabat dziesięciu centów, czyli to jest dziewięć i dziesięć. Tak? Nie jesteśmy z-, z-, bardzo stratni, natomiast cena jest niższa. Jeżeli to będzie równa cena, mm, to nie jest dobry przykład, szukam, <laughs> sześćdziesiąt dziewięć. Eee, o, to jest dobra, dobry przykład. pięć dwadzieścia to jest równa cena, to on da równiutko dziesięć centów, prawda? Czyli tu rzeczywiście będzie dziesięć centów obniżki dla klienta. W innych wypadkach będzie to mniej, jeżeli mm, on zawyży cenę do, do równej dziesiątki. I czemu ma służyć ten test? No ma służyć przede wszystkim temu, aby przekonać się, czy co po niektórzy z Państwa pisali, pisali dobrze, że zwiększa się liczba klientów, że są większe zyski i tak dalej. No ja zdaję sobie sprawę, że może się okazać, że towar mi wymiecie ze sklepu i tak na dobrą sprawę no nie będzie się to za bardzo opłacało, ale może być też tak, że wy mieliście rację, więc chcę się o tym przekonać, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o kwestię rachunków, To trzeba zapłacić. <laughs> No i oczywiście yy, robię testy, staram się zebrać te dwadzieścia dwa tysiące, tak żeby można było wykupić licencję na książki. No i wówczas wprowadzimy nowy asortyment, yy, nowe produkty do sklepu. No i będziemy patrzeć, jak, yy, jak na tym będziemy, yy, jak na tym będziemy zarabiać, bo ktoś z Państwa już wprowadził te ceny i napisał w komentarzu przed rozpoczęciem nagrania tego odcinka przeczytałem ten komentarz i, i tutaj widz pisał, że naprawdę nieźle się na książkach zarabia. Przekonamy się o tym sami, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i czy rzeczywiście będzie tak, jak widz napisał u nas, nie? W naszym sklepie pod mokrą smerfetką. Natomiast my tymczasem sobie tutaj spokojnie patrzymy, spokojnie czekamy, co, co się dalej wydarzy. Gardłowo bez zmian. Tam różnica czasu między nagraniem poprzedniego odcinka a nagraniem tego, no to jakieś niecała godzinka może. Muszę iść zobaczyć, czy mi się miejsce na pizzę w magazynie zrobiło, bo trochę za dużo zamówiłem, ale widzę, że chyba nie. No nie. <clears throat> Szkoda. A nie chcę tego wrzucać. Tutaj też chipsy, yy, za dużo chipsów zamówiłem, no i też jest problem, nie ma gdzie ich wcisnąć, a oni jakoś tam tego nie kupują. Natomiast cała reszta jak na razie może, może być. Zobaczmy, no nie tańcuj mi przede mną. No widzicie, tutaj piętnaście siedemdziesiąt jest dla moda i dał dziesięć y, centów y, z obniżki, nie? Więc y, sklep pod mokrą smerfetką stał się konkurencyjny względem innych. No i dobra, godzina dziewiętnasta. Ktoś tam z Państwa też napisał, yy, będąc zdziwionym, że my posiadamy tylko tylu klientów, yy, gdzie widz pisał, że na pięćdziesiątym szóstym poziomie to ma około setki klientów. Życzyłbym sobie tego, ale drogi widzu, jak to się stało, że tylu masz? Jestem bardzo ciekawy. No my pewnie też dobijemy niebawem, zobaczymy, jak to, jak to się będzie tam klarowało.
No dobra. Jest godzina dwudziesta pierwsza, na naszym, na naszym koncie jest niecałe szesnaście tysięcy. To się za chwilę powinno zmienić. Magazynierzy uwijają się jak mróweczki, więc yy, też dobrze. No jeżeli tak by spo-, spojrzeć na kolejki, no ale to też kasjerzy dosyć, dosyć szybko kasują. Yy, no to one nie tworzą się jakieś nie wiadomo jak duże. Praktycznie można uznać, że ich nie ma. Testowałem też zwiększenie o dziesięć dolarów względem ceny marketowej. To powiem wam szczerze, że zarobki były w jednym dniu sto ileś tam dolarów. Obroty, przepraszam, obroty, nie zarobki, obroty. A w drugim dniu yy, było około trzystu dolarów i, i masa niezadowolonych klientów. Dobrze, tutaj jednego pana jeszcze mamy do obsługi. Trzeba by zobaczyć, czy pire yy, nie trzeba byłoby zamówić. Natomiast nie, pire jest, czyli po prostu chłopcy jeszcze tam nie ogarnęli tematu. No ale sporo towaru, <clears throat> jak widać, poschodziło. Yy, tutaj cukier, tutaj również cukier, tutaj cukier. To wszystko trzeba zamówić. No i teraz pytanie, yy, ile tych osób było? Zobaczmy. osiemdziesiąt cztery osoby, pięć tysięcy raptem obrotu. No nic. <clears throat> Trzeba chłopaków trochę yy, zapauzować, bo musimy towar uzupełnić. No i nie wydaje mi się, słuchajcie, żeby robienie promocji było czymś opłacalnym dla nas. Kuźwa, jak ta pizza tutaj, bo przecież... Hmm. Chyba się nie doczekam.
osiem, e, czterdzieści cztery pizze mamy. No dobra, ja proponuję, żeby chłopcy przestali na razie pracować. Niech oni sobie wrócą na swoje miejsca. Ja muszę uzupełnić towar. Chodź, kolego, chodź. No, ty będziesz przeszkadzał. No dobra, cukry. No dawaj. Dobrze, to byśmy mieli z głowy. Mm, makarony dwa. Mąki, jak tam stoimy z mąkami? Mm, cztery zamówię te y, mąki, natomiast niebieskiej dwa wystarczą. Tutaj jedna ta mieszanka, y, te kulki ziemniaczane, fasolka. <clears throat> Chlebuś dwa razy. Tutaj lodziki, no to, to te ala lentilki, co ja tak pieszczotliwie je nazywam. Yy, chipsy jeszcze wytrzymamy na tych chipsach, to jest majonez. Masełko jeszcze wytrzymamy, jogurty wytrzymamy, mleko. Mleko trzeba. Sushi raz, to, to jest to duże sushi. Na małym jeszcze pojedziemy. Kurczaki dwa. Ziemniaki trzy. Dobrze. No i teraz zobaczmy tutaj. Aha, tu już byliśmy, to teraz tu. No pizzę nie, nie, nie tego nie trzeba. Łososie mogę ze dwa zamówić. Mięsko, zarówno kotleciki, steki, jak i mielone. Na tym pojedziemy. To z Prypeci cudo, lasagne, musrakę oraz drugie z Prypeci zamówimy po jednej sztuce. E, tutaj nie, nie trzeba nic. Oleje y, jeszcze domówię. Ze trzy. Oliwę ze dwie. Y, tutaj raz. Dobra. Zobaczmy dalej. Soczki. Y, pomarańczkowe mogę dwa <clears throat> wziąć. Y, I z napojów to w sumie tyle. Chemii sporo poszło, ale nie aż tak dużo. Trzy. A, jeszcze dwa. To pięć w sumie kartonów tego zielonego papieru wartościowego maniakela. Trzy zwykłe. Cztery te czyściki do kibla. Jeden, trzy, sorry. Trzy płyny do prania bądź płukania. Dwa wybielacze. I tutaj zrobimy to tak, tu zrobimy tak i tutaj raz. I to chyba tyle. Zaraz to zamówimy. Za pięć tysięcy trzysta czterdzieści jeden dokonujemy zamówienia. Zaraz to powrzucamy. Dobrze. No dobra. <laughs> Zacząłem lewy przycisk myszy i L-kę na klawiaturze wciskać naraz i, i dlatego wolniej szło. No dobra, chłopaków puszczamy, niech oni e, donoszą, natomiast my możemy sobie sklep otworzyć. E, zobaczymy, jak to tym razem będzie w tym drugim dniu sprzedażowym e, wyglądało. Jeśli chodzi o poziom sklepu, to powoli, powoli dobijamy do końca siedemdziesiątego i wskoczymy na siedemdziesiąty pierwszy, ale czy to nastąpi w tym odcinku, to, to nie wiem. Mm. Na oko jest na to szansa. <clears throat> Wszyscy powinni być zadowoleni. No ale przy takich cenach ja myślę, że na spokojnie. Wszystko jest niższe od ceny marketowej. Także taki dzień wielkiej promocji, właściwie to dwa dni sprzedażowe. No ale później oczywiście wrócimy do, do standardów, czyli ta cena będzie wyższa od ceny marketowej. O ile? Myślę, że trzydzieści centów. No i dobrze, jak na razie wszystko jest w porządku, jak na razie radzimy sobie.
Tak swoją drogą to zastanawia mnie, mm, jak tutaj ten wzrost klientów by się miał odbywać. Czy oni by przybywali i więcej kupowali, wiedząc o tym, że powiedzmy jest jakaś fajna właśnie cena i to się dzieje sukcesywnie, czy, czy no właśnie, jak to, jak to się dzieje? Dobra, łyk mm, <clears throat> ciepłej kawusi, ciepłe napoje must have, gardziołko. No tutaj ta kolejka tam w tamtej kasie to już taka się zrobiła sporawa. No ale oni po prostu nie patrzą, nie, że, że tu jest wolne. No dobra, ja odnoszę wrażenie, że tych klientów jest wręcz mniej. Jest przed godziną czter- piętnastą. Dobra, zobaczmy jak tam whisky. Bo whisky widzę, że niedołożona jest, ale to <clears throat> brakuje y, trzech sztuk. Tak samo tutaj z tymi y, płynami do czyszczenia kibla.
Po siedemnastej. No. Hmm. No dobra. czternaście i pół tysiąca. Jest przed dwudziestą. Hmm, sprawdzimy tę pizzę. Nadal nie ma miejsca. Czyli y, ludzie jakoś nie kwapią się do tego, żeby kupować. Hmm, niedobrze. No niedobrze, bo mi jeden karton na ulicy stoi. A nie chcę go wstawiać. E, czekajcie, jeden karton na ulicy mi stoi? No tak. A nie chcę go wstawiać. No i mamy dwudziestą pierwszą, proszę Państwa. Hmm. Średnio to wygląda, jeżeli chodzi o, o stan konta. Może szesnaście tysięcy będzie. Ale tak oscylujemy w, ciągle w tych granicach, tak jakby się coś tam zastopowało. Mm, dobra. Jeszcze trochę ludzi jest.
No, jednak siedemdziesiątego pierwszego poziomu nie wbijemy. No, ale to nic. No i dobra, szesnaście tysięcy będzie. O, ale co tu się stało? No i to już chyba wszyscy klienci. Sprawdźmy, czy na pewno. Na pewno. Dobra, to ja teraz robię tak, yy, że zapiszę tutaj tę grę. Przy was podsumuję dzień. No to mieliśmy osiemdziesięciu trzech e, klientów i wszyscy są oczywiście zadowoleni, ja się wcale nie dziwię. Natomiast obrót jest koszmarny. Więc tak to wygląda. No i teraz, proszę Państwa, mm, ja zmodyfikuję ten plik C F G od Price Changer, Changera i, e, i będziemy mieli jednak tę cenę wyższą. Promocję zrobiłem, więc promocję mamy z głowy, ale już nigdy więcej promocji nie będzie. I tym pozytywnym akcentem ja się z Państwem żegnam. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.